Gdy nadchodzi lato, wyciągamy z szafy całą masę naszych pięknych, ulubionych butów i gdy zakładamy je na nogi, po krótkiej chwili okazuje się, że nie jesteśmy za bardzo w stanie ich nosić. Buty te obcierają nas, sprawiają, że mamy na nogach prawdziwe rany, które uniemożliwiają noszenie właściwie czegokolwiek, nawet trampek na nogach. Właśnie dlatego często unikamy naszych ulubionych butów, a wcale nie musimy tego robić. Nazywam się Aleksandra Pakuła i jestem trenerką etykiety, a dzisiaj chcę opowiedzieć Wam o tym, jakie są moje sposoby na obcierające buty, jak zapobiegać, żeby nie leczyć. Zapraszam na odcinek, zaczynamy! Zanim zacznę, chciałabym serdecznie zaprosić Was na mój Instagram, gdzie codziennie dzielę się wiedzą nie tylko z etykiety, ale właśnie z takiego eleganckiego stylu życia i dzielę się moimi sposobami na noszenie pozornie niewygodnych ubrań, czy właśnie na radzenie sobie z obcierającymi butami. Serdecznie Was tam zapraszam, ale już teraz przechodzę do tematu odcinka. A zanim pokażę Wam te wszystkie gadżety, chciałabym powiedzieć Wam o dwóch bardzo ważnych sprawach, bardzo ważnych zasadach, których jeśli będziemy przestrzegać, to prawdopodobnie nie będziemy miały problemu z obcierającymi butami albo ten problem naprawdę się zminimalizuje. I pierwszym sposobem, pierwszą zasadą jest wybieranie butów bardzo dobrej jakości. Wcale nie musimy mieć w szafie bardzo wielu par butów, wystarczy, że będziemy miały buty dobrej jakości i naprawdę po pierwsze posłużą nam one przez długie lata, a po drugie nie będą w tej szafie po prostu zalegały, nie będą tam leżały i czekały tak właściwie na nie wiadomo co. Starajcie się wybierać buty skórzane, jeśli skórę nosicie. Jeśli skóry nie nosicie, to postarajcie się poznać marki, które produkują buty z materiałów nie pochodzenia odzwierzęcego, ale takie, które produkują właśnie buty dobrej jakości. Jeśli wybierzecie buty z tak zwanej ekoskóry, ona nie ma nic wspólnego z ekologią tak naprawdę, no to Wasza stopa będzie się w nich bardzo szybko pociła, bardzo szybko będą pojawiały się na nich rany, one też nie będą tak dostosowywały się do kształtu Waszej stopy i będą Was naprawdę bardzo szybko obcierały. Także zwracajcie uwagę na jakość butów, e, które nosicie. I to jest pierwsza zasada, a druga, nieoczywista często, to jest kupowanie sobie za dużych butów. Pozornie za dużych butów, bo jeśli buty, które przymierzacie w sklepie lub przymierzacie w domu, gdy do Was przyjdą, gdy kurier je przyniesie, są takie idealne, to istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo, że gdy będziecie w nich chodziły przez dłuższą chwilę, to one przestaną być idealne i staną się za małe. Gdy my chodzimy, to też ten nasz rozmiar buta, objętość naszej stopy Trochę się zmienia. Ja zauważyłam, że często to jest o, nawet o rozmiar, bo nasze stopy puchną, szczególnie jeśli są w takich nie do końca wygodnych butach. Także moim sposobem, takim podstawowym, który naprawdę ratuje mnie z większości opresji, to jest kupowanie butów, które są na mnie troszeczkę za luźne. Bo na początku, gdy zakładam takie buty i na przykład wychodzę z domu, moja stopa jest jeszcze bardzo wypoczęta, to wystarczy, że wło-, że włożę sobie tam dodatkową wkładkę i ten rozmiar już będzie idealny, a w chwili, gdy moje stopy trochę spuchną, wyjmę wkładkę i znowu mam idealne buty. Oczywiście, jeśli Wasze nogi puchną, to warto skonsultować się z lekarzem, dlaczego tak się dzieje. Jeśli jednak Wasz stan zdrowia jest odpowiedni, jeśli lekarz nie znajdzie żadnych e, dolegliwości, e, żadnego powodu, dla którego rzeczywiście należałoby się tym zająć, to spróbujcie wybierać właśnie trochę większe buty. Te wtedy nie będą Was one e, tak obcierały, nie będą uciskały, nie będą niewygodne. Zresztą pamiętajcie też, że to nie jest tak, że wszystkie buty się rozchodzą. Oczywiście buty, które są z w miarę miękkiej skóry, one będą się dopasowały, ta, dopasowywały, ta skóra będzie pracowała, ale jeśli wybierzecie buty na przykład ze skóry lakierowanej, to one się w ogóle nie rozbiją i zwracajcie na to uwagę, bo buty ze skóry lakierowanej często obcierają nas zdecydowanie najbardziej. A gdy o rozchodzeniu butów mowa, to pamiętajcie, że butów nie rozchodzimy chodząc w nich po domu. To jest nieprawda i bardzo rzadko się sprawdza, a już na pewno nie sprawdza się u osób, które mają naprawdę wrażliwą, delikatną skórę na swoich stopach. Żeby buty rozchodzić, trzeba w nich trochę pochodzić w takich normalnych warunkach. Dlatego jeśli wybieracie się na jakieś długie przyjęcie, jakąś długą imprezę, gdzie macie długo w tych butach wytrzymać, to zwracajcie uwagę na to, żeby na przykład wybrać się w tych butach do sklepu, który macie pod blokiem, przejść się, żeby może wyjść w nich na bardzo krótki oczywiście spacer, tak stopniowo te buty rozchodzić, ale nie tylko po domu, bo w domu mamy zupełnie inną nawierzchnię, też aż tyle nie chodzimy. Oczywiście można sprzątać w szpilkach i to jest rozwiązanie, które ja często stosuję, gdy próbuję rozchodzić po prostu jakieś buty, ale jeśli planujecie wielkie wyjście i zależy Wam na tym, by być pewnymi, że te buty są odpowiednie, to naprawdę rozchódźcie te buty bardzo dobrze. I po takich dwóch, a właściwie czterech, bo w czasie mówienia jeszcze przyszły mi do głowy właśnie dwie zasady. Po takich zasadach teoretycznych chciałabym podzielić się z Wami gadżetami, które naprawdę pomagają. Dlaczego buty nas obcierają? Dlaczego tworzą się rany? Przede wszystkim dlatego, że nasza stopa poci się w bucie i to jest naturalne, że ona się będzie pociła w bucie bez względu na to, z czego ten but jest wykonany. I gdy stopa jest wilgotna, to jest dużo bardziej podatna na wszelkie otarcia.
Właśnie dlatego takim pierwszym naszym zadaniem jest zminimalizowanie pocenia się naszych stóp, takiego naturalnego pocenia się. Nie mówię o problemie, którym już należy się zająć poważniej, na przykład w, z pomocą lekarza. Takie moje dwa akcesoria, które sprawiają, że problem pocenia się stopy w butach naprawdę się minimalizuje, to jest po pierwsze używanie bawełnianych wkładek do butów. Te, które ja trzymam w ręce, to są wkładki z Rossmanna. Tutaj mamy osiem par i w każdej parze moich butów znajdują się właśnie takie wkładki, bo one po pierwsze sprawiają, że ta stopa ym, się tak nie poci i że w momencie, w którym ona się poci, to ta wkładka też trochę wchłania tego płynu i to, ten komfort w butach jest znacznie większy. Co więcej, dzięki takim wkładkom w butach, ja wspomniałam, że mam w każdych butach takie wkładki, buty się tak nie niszczą od środka. Gdy nosimy buty, szczególnie gołą stopą, gdy gołą stopę mamy w bucie, to ślad tej stopy zostaje i bardzo szybko po prostu ten spód buta, ta jego wewnętrzna strona jest zniszczona, nieestetyczna. Gdy musimy gdzieś zdjąć te buty, no to widzimy, że one są takie, wyglądają po prostu jakby były brudne, a one często są po prostu odbarwione. To gdy nosimy takie wkładki, problem po prostu znika. Dzięki tym wkładkom stopa też nie będzie Wam się ślizgała w bucie, nawet jeśli wybierzecie właśnie te trochę luźniejsze buty. I ja po prostu używam na przykład dwóch, a czasem nawet trzech tych wkładek, gdy zakładam buty, które na początku są za duże i później w trakcie jakiejś imprezy wyjmuję sobie po prostu te wkładki, wyrzucam je do kosza w toalecie i po wszystkim problem naprawdę znika. Także bardzo Wam polecam używanie bawełnianych wkładek do butów. A drugim rozwiązaniem na pocące się właśnie stopy w bucie to jest używanie zasypki, takiej na przykład dla niemowląt, ale też takiej, którą znajdziecie jako zasypkę do pocących się stóp. Zasypka sprawi, że ona będzie absorbowała ten pot i stopy nie będą mokre. Wtedy też nie będą się w ten sposób ocierały, nie będą aż tak wrażliwe i podatne. Jeśli ten odcinek Ci się podoba, zostaw koniecznie łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał, by być na bieżąco z wszystkimi filmami. Gdybym musiała wskazać jeden gadżet, który musiałabym zatrzymać z tej całej kolekcji, którą chcę Wam pokazać, to z pewnością byłyby to te pianki do butów. One są w różnych rozmiarach. Te są największe. Tutaj mamy jeszcze takie dwa rozmiary i to są wkładki, to są takie um, naklejki, pianki, które umieszczamy sobie w bucie w strategicznych miejscach. Czasami, mimo że wybierzemy dobrej jakości buty w odpowiednim rozmiarze, odpowiednio rozchodzone, to są w nich takie miejsca, które po prostu nas uciskają. Czasami wynika to po prostu z budowy naszej stopy, czasami z budowy samego buta. Jeśli but jest tak piękny, wiemy, że on jest dobrej jakości, ale to jedno miejsce po prostu nie daje nam żyć, To naklejenie w nim właśnie takiej pianki zlikwiduje Wasz problem raz na zawsze. Zaufajcie mi, sprawdźcie to rozwiązanie. Te pianki można kupić w wielu miejscach. Ja te wszystkie rzeczy kupuję albo w Rossmannie, albo w internecie, bo do Rossmanna mam najbliżej, a w internecie kupuję wszystkie pozostałe gadżety. Takie pianki naprawdę zmieniają życie. Ja tych pianek używam do takich mniejszych miejsc, gdzieś z boku buta, gdzie coś mnie ociera, uwiera, ale często ocierają nas buty właśnie gdzieś w okolicy pięty. I tutaj na te okolice mamy inne rozwiązanie, które się bardzo dobrze sprawdza i to są właśnie takie zapiętki do butów. One mogą być właśnie takie hydrożelowe, jak te, które ja Wam pokazuję. Mogą być wykonane z jakiegoś innego tworzywa. Sprawdźcie, które najlepiej się u Was sprawdza, bo nie każde rozwiązanie sprawdza się przy każdej stopie. Ale naklejona z tyłu butów właśnie taka wkładka hydrożelowa, zanim jeszcze cokolwiek nas obetrze, naprawdę minimalizuje ryzyko jakichś ran na stopach. To jest taka wkładka, to jest taka, to jest właśnie jeszcze nie wkładka, to jest właśnie taka zapiętka, która minimalizuje otarcie tutaj tej skóry. Ale mamy też inne rozwiązanie, którego właśnie tutaj szukam. O, mam. I to są takie większe wkładki do butów, takie zapiętki, ale jednocześnie z częścią napięte. Bo w tym gadżecie tylko chronimy tę jedną strefę, a czasami też buty obcierają nas bardziej, często w bardziej rozległe jest to miejsce, często też nasza pięta cierpi i dzięki takiej wkładce mamy amortyzację w okolicy pięty, ale też mamy chronioną tę strefę. Nie dla wszystkich to się sprawdza, bo musimy pamiętać, że ta już wkładka naprawdę zajmuje, ta zapiętka zajmuje sporo miejsca w bucie, więc jeśli but jest właśnie taki akurat, to go zmniejszy i to będzie bardzo niewygodne, ale jeśli macie takie trochę większe buty, to to też świetnie zmniejszy ich rozmiar, więc też sobie możecie to sprawdzić. I tutaj mamy, chronimy też okolice pięty. Oczywiście są też um, takie pianki, które chronią samą piętę. Też Wam polecam sprawdzić. One są i hydrożelowe, i takie bardziej piankowe, różne. Ale tutaj mówimy o pięcie i ja się teraz e, rozglądam za przednią częścią stóp, za osłonkami, które mam do przedniej części stóp i to mogą być właśnie takie hydrożelowe. Często w tej przedniej części stóp powstają nam na przykład modzele, które bolą, które są niewygodne i zanim jeszcze uda nam się z nimi rozprawić u podologa, to stosowanie też takich chroniących nas właśnie przód naszej stopy wkładek jest naprawdę zbawienne, chodzi się zupełnie inaczej, nie pieką, nie szczypią, nie palą wręcz nas tamte części. I te są hydrożelowe, ale ja mam tutaj e, też takie piankowe. Nie wiem trochę jak znikam z kadru, ale po raz pierwszy nagrywam film, w którym coś pokazuję, także wybaczcie mi, jeśli nie jest to jeszcze aż tak zgrabne, postaram się ćwiczyć. E, Mamy jeszcze takie piankowe i dla mnie te piankowe są nawet wygodniejsze niż hydrożelowe. E, Je należy, oczywiście wszystkie te akcesoria należy co jakiś czas wymieniać.
bo one się będą ścierały, ale takie piankowe, one po jakimś czasie trochę się wygniotą, ale na początku naprawdę przynoszą ulgę, więc polecam Wam spróbować. Co jest dla Was lepsze, czy hydrożelowe, czy piankowe, czy jeszcze jakieś inne. Możecie szukać ich nie tylko właśnie w drogeriach, ale też na przykład w sklepach medycznych. Powoli z części zapobiegania będę przechodziła do części leczenia, ale mam dla Was takie rozwiązanie, które jest czymś pomiędzy zapobieganiem a leczeniem. To jest taka śmieszna osłonka na palec u stopy. Czasami któryś palec jest na tyle problematyczny, że wszystkie buty nam go e, ocierają. Ja mam tak na przykład z drugim palcem u stopy, u jednej ze stóp, który zawsze jest po prostu otarty, jakoś jest wyjątkowo niewymiarowy i taka osłonka sprawia, że założona na palec chroni właśnie go przed otarciami, jest mięciusia, jest żelowa, sprawdza się naprawdę świetnie. Spróbujcie sobie takich pianek, jeśli ociera Was właśnie but w jednym miejscu i może być to sposób na zapobieganie, jeśli wiecie, że macie jakieś takie konkretne miejsce, konkretny palec, który sprawia problem, albo już później, gdy palec jest otarty, jest tam jakaś rana, ale chcecie lub musicie założyć właśnie któreś buty, które będą jeszcze pogarszały ten stan, to nie pogarszamy stanu, nie chodzimy, gdy nas coś boli, tylko proponuję wykorzystać właśnie taką piankę. Ona też będzie działała lepiej niż plasterki, o których powiem Wam jeszcze za moment, bo plasterki szczególnie z palca lubią się zsuwać, tam też jest wilgotno, nawet jeśli staramy się tego unikać, mogą się też odklejać, a taka pianka jest cały czas na swoim miejscu, więc polecam wypróbować. Te pianki kosztują jakieś grosze, dosłownie trzy złote, coś takiego, trzeba sobie sprawdzić w zależności od źródła, ale potrafią zmieniać życie. I powiedziałam o plasterkach. I uważajcie na to, jakie wybieracie plasterki, gdy już trzeba leczyć, gdy albo zapomniałyście o stosowaniu e, środków zapobiegawczych, albo no nie zadziałały i gdzieś te buty Was jednak otarły, bo plasterki to jest oczywiście najlepsze rozwiązanie na tego typu wydarzenia, ale uważajcie na zwykłe plasterki, bo one będą Wam się odklejały. Właśnie te okolice stopy są z jednej strony trochę wilgotne, a z drugiej strony but cały czas prasu-, pracuje, przemieszcza się po tej stopie, przez co te plasterki po prostu się odklejają, więc zwracajcie uwagę na to, by były to koniecznie plasterki wodoodporne, dzięki którym jednak to przesuwanie się, odklejanie się plastra będzie zminimalizowane i jeśli zależy Wam na tym, by mm, nie było widać tych plasterków, to znacznie mniej będą widoczne, gdy wybierzecie plasterki, które są transparentne. Ja mam akurat takie, ale jest sporo na rynku, po prostu takie dostałam. One są transparentne, widać tylko tę część z opatrunkiem, a już samej części plasterka nie, więc jeśli nie chcecie, by był widoczny, to możecie je wybierać, ale to są takie plasterki, które są dobre w niewielkich urazach, przy niewielkim otarciu, bo gdy zmagacie się z jakimś większym problemem, gdy to otarcie jest naprawdę bolesne, to wybierzcie plasterki, które są hydrożelowe, właśnie dedykowane otarciom między innymi na stopach. One są takie mięciutkie, sprawiają, że rzeczywiście ta rana jest chroniona. Ale ja Wam mówię o plasterkach, a w przypadku, gdy buty Was otrą, to taką najważniejszą zasadą jest przestać chodzić przynajmniej na jakiś czas w tych butach, które zrobiły Wam krzywdę i chronić po prostu tę stopę, chodzić jak najwięcej boso, żeby ta rana też mogła się spokojnie goić, by nic jej nie podrażniało ponownie, bo jeśli będziecie jeszcze bardziej krzywdziły konkretne miejsce, które już zostało otarte, no to im dalej, tym gorzej, tym trudniej później będzie Wam wrócić do noszenia Waszych ulubionych butów. Oczywiście w aptece możecie dostać maści, które będą pomagały się leczyć tym ranom. Jedną z takich maści są maści antybiotykowe, ale uważajmy tutaj na nie, bo z takimi maściami nie wolno przesadzić, to tylko w takich trudnych sytuacjach, gdzie już, gdzie już rzeczywiście potrzebny jest ratunek, ale są inne maści, jakieś żele, które sprawiają, że te rany goją się szybciej, więc tutaj też warto porozmawiać z farmaceutą, co doradzi nam na konkretne uszkodzenie stopy. Gdy wiecie, że but Was ociera zawsze, właściwie wszystkie buty Was ocierają w jakimś konkretnym miejscu, to może problem jest bardziej złożony i ani zapobieganie, ani później leczenie nie będą przynosiły oczekiwanych rezultatów, bo co coś zaleczycie, to znowu będzie podrażnione i w takiej sytuacji warto skonsultować się na przykład z fizjoterapeutą, czy nie jest tutaj jakiś problem w budowie stopy. Jeśli macie stopy bardzo wrażliwe, takie jak mam na przykład ja, to musicie szczególnie uważać i ja dzięki stosowaniu tych sposobów, o których Wam powiedziałam, naprawdę teraz bardzo rzadko mam problem z ocierającymi mnie butami. Zwracam też uwagę na to, że gdy tylko czuję, że jakiś but zaczyna mnie ocierać, to jak najszybciej go zdejmuję, odkładam. Jeśli mam taką możliwość, to już więcej tych butów nie noszę. Jeśli nie, to właśnie obklejam je jakimiś piankami, stosuję jakieś plastry, jeśli na tych butach mi zależy i problem się nie pojawia. Już nie pamiętam tak naprawdę, kiedy jakieś buty mnie porządnie otarły. Częściej właśnie boli mnie gdzieś stopa, ale to nie jest o tym odcinek, ponieważ jeśli zmagacie się z bólami stóp, na przykład przy noszeniu szpilek, to warto dbać o wykonywanie odpowiednich ćwiczeń dla stóp. Być może warto skonsultować się z fizjoterapeutą, który pomoże ten problem rozwiązać albo przynajmniej zniwelować. Musimy dbać o swoje stopy, bo nie da się elegancko chodzić, gdy coś nas boli. Po prostu, gdy zależy Wam właśnie na tym, by elegancko się poruszać, by chodzić prosto, by ta sylwetka poruszała się po prostu pięknie, to nie możecie mieć na sobie niewygodnych butów, butów, w których nie umiecie chodzić, buty, butów, które Was ocierają, bo no po prostu nie da się. Będzie widać grymasy bólu na Waszej twarzy, a w elegancji też nie chodzi o to, by sprawiać sobie ból.
Ten odcinek powstał dzięki wsparciu moich patronów, którym bardzo serdecznie za wsparcie dziękuję. Można mnie wspierać na platformie Patronite. Podzielcie się koniecznie w komentarzach Waszymi sposobami na ocierające buty. Może próbowaliście któregoś ze sposobów, o którym mówię tutaj ja. Domyślam się, że niektórych na pewno, ale na przykład gdy mówię moim znajomym o tych piankach do butów, to niewiele osób je zna i gdy im polecam, gdy próbują, to widzą, że ich życie naprawdę uległo zmianie, ten komfort noszenia butów. To już wszystko na dziś. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. My widzimy się już za tydzień. Do zobaczenia!